Witam was już w kolejnym odcinku z gry RimWorld. O gry nagrywam ten film zaraz po skończeniu tamtego, więc no nie zaraz, przy chwilą przerwy czy coś. E, więc będzie miał jutro spokój, tak. E, więc, e, więc, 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 szysz, więc, no więc będę sobie tutaj z wami siedział, nie? E, w takim razie, w poprzednim odcinku trup jest. W poprzednim odcinku zaatakowało nas dwie grupki um, Temujinów i yy, dwie grupki Temujinów zniszczyły nam życie. Bo nie, właściwie nic nam nie, nie zniszczyły. Zniszczyły, zniszczyły nam działko ładnym wybuchem, a także zdobyliśmy czterech najem, yy, najemników, yy, niewolników, których yy, właściwie to mam dwa teraz, ale przeżyło się przeżyć, <laughs> udało się przeżyć, <laughs> przeżyło się przeżyć dwóm. Przeżyło się przeżyć. No i udało się przeżyć tylko dwóm. Co jest dobrą liczbą. Nie. Nie. <laughs> Mamy dwa łóżka idealnie, więc nie będzie problemów, jeżeli ktoś do nas dołączy. Ale za to mamy mały problem z pożywieniem, bo nam zaczyna brakować i to dość oka-, poka-, okazałej jednostce pożywien-, po-, pożywiennej. Nie, nie sadź tego, to właściwie usuń. Nie ma tego. Sadź tutaj, czy tutaj, czy co to jest. Hit, co tu, lilie. Nic, no, lisia, sadź. To nie rośnie, ale to rośnie trzydzieści pięć dni cały, cały długo. Całe długo. Yy, gotowanie, budownictwo, uprawianie. Uprawianie mamy dwóch, łowiectwo mamy dwóch, którzy nie znają się kompletnie na łowiectwie, bo mają noże. A tak nie można raczej. Dwie zakolonie. Mm, ciekawe jak to. A, to grupa z skąd? Z dupy. I tak, ym, tu prawdopodobnie właśnie. Jak przypuszczałem, tak się stało. Tu się powoli buduje nasza mm, katedra. Aha, z niewolnikami, dzięki. Ale e, kto jest dostępny? Ty. Idź tutaj i, i gadaj z handlarzem niewolnikami. Ci, co mają do zaoferowania, nic. E, nic. Nic. E, to jest drugi, czy pierwszy? A ci też nic. A pierwsi? Ci mają więcej niż nic. Mają większe, większe nic. I nic. Co jest właśnie trzydzieści stopni na minusie? Coś dziwne.
E, zajmij się transportowaniem. Dobra, wyśpij się. Agent, ty budzisz się i idziesz transportować tego murzynka. Dosłownie murzynka. A nie, on chyba się zaczyna rozkładać po prostu. A to nie jest zbyt to przyjemny zapach, nie? Myśli. No, no. Dobrze. So the good, okej. This is only to be in, okej. Da. Uh, want some private. Da. I ugl. N. Strawień. Okej. Trudności zrekrutowania zerowe. Uasz, no to rozumiem. A ta? Ta jest już bardziej troszeczkę. Na siedemdziesiąt osiem. Przekonajcie ją, ona musi być. Niech się ktoś jeden, jedna osoba zajmie. Nie wiem. Łowiectwo, gotowanie, ty się zajmij tym, nie wiem. To ty się zajmij tym. Niech się jedna osoba wy, ten wyszkoli w jednym fachu. Ym, aha, bo tu nie ma nic. Mam troszeczkę osłonione dolne część mojej posesji. Właściwie tam nie mam żadnej dziołcha. Shotgun mam jeszcze jeden. Wow, strzelba, no. Shotgun a strzelba to jest prawie to samo. Prawie identyczne. Tutaj, mm, good trader. A co masz do zaoferowania? Może troszeczkę jedzonka. Mam nadzieję. Nie, nie chcesz dać jedzonka. A czemu? Bo cię boli głowa. Nie. Nie dasz mi jedzonka, nie dam ci życia. Nie dam ci żyć. Zabić. Zabić, zabić, jeszcze raz zabić. Ty, zabić cię. One jedzą. A ja nie lubię, gdy ktoś mi coś je. Zabić. Zabić. Na mojej posesji nie będzie żadnego zwierzęka. Wszystkie mają zginąć. Wszystkie. Must be the hunted animals. No wiem. Nie wiem, a the ale dobra. Moja mm, <laughs> niemiecki. Angielski nie jest zbyt dobra.
A tu mi wszamują te moje kukurydze, ale to są... No weź mi, jeżeli podjedziesz tu wszamiesz mi. No jaki owi... No ja cię. Weź zabij go. Coś zajmuje bonzo. Ukatrup. No jakie łowce, jed... Obrób je, zeżryj. Zrób z niego żarcie, nie wiem. Ma nie żyć. Dobrze. Fire, where? A, zwarcie kablowe. No z jednej strony prawie się nic nie stało, bo mamy w końcu wiatr, więc wiatr. Więc dużo i tak nie się nie stało. E, statek czy energia? Hmm. Power switch. Switch power on, off, off. Nope. Nie. Ty gruba świnio. Jeżeli dotkniesz mi mojej kukurydzy, ci za... Już się właściwie, ale to... Gdzie? A, tutaj, dobra. I w nocy jestem bezbronny, nie? Nie podłogi. Metalowe, steel, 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 grind, grindowe, light grinds, coś tam. Grind, coś, coś tam. I energia, energia. Przewód energetyczny, przewód energetyczny. Tutaj, tu i tutaj. Różne, trzy. Temperaturę, B L K. Yy, mało żywności, wiem. Sandstone'owe, czy co to jest? Aha. Już będzie coś sporo żywności, bo zabiłem tego. Wiem, że jest mało żywności. W ogóle jest cały czas mało żywności. Byś nie zauważył. Czemu zbyt niska lo- lojalność więźnia? Co jest tam takiego złego? Myśli.
Ojeju. Prawie że głodny. Ach, co musiałem zewnątrz. Ej, herbatkę... Nie, jeszcze mam. No. Handlarz bronią. I... Uuu, dużo za niego stracę tego. Nie lubię tej choroby. Czekaj, gdzie jestem? Gdzie jestem właściwie? Tu mogę wziąć, wykopać. I rozebrać te polecenia i wykopać to, to. Wiem, że jest mało żywności. Nie da się przecież kupić żywności. Da się kupić żywność, ale... Jest tu ktoś? Chodź tu. Możesz sprzedać mi żywność? Nie, nie możesz sprzedać mi żywności. Nie mogę kupić tej żywności, więc... Teraz albo zginę, albo zginę, nie? Serio, kolejne. Ale mnie wykończycie, no. Z góry tym razem. Ja mam połączenie energetycznego. Mam nadzieję, że w dzień zaatakują. Tym razem... Jest jeszcze handlarz niewolnikami, czy to handlarz bronią? Ojej, przydał się handlarz niewolnikami. Więcej bym zarobił na sprzedaniu i kupieniu niewolników normalnych, ale... A, dobra. Błąd mój. Nie chcę was, tak szczerze mówiąc. Idźcie się utopcie, nie wiem, w lawie. Gdzie jest mój naprawiacz? Gdzie jest mój... Gdzie agent jest? W dzień jest, więc... Nie błagam, żeby tylko nie teraz. Pomogły, błagam. Dobrze.
Celnij se, błagam cię. Nie masz zeza. Widzisz, jak pięknie strzelisz w headshota. Zabij go, nie wiem. Się skupiłem, przepraszam, przepraszam was za to takie. Mniejsza. Możesz strzelić? Strzelić? Dobra, ten się wycofał. Ty. Strzelaj. W- Ale prawie, że udało mi się. Agent. Dobra. Jesteś... To jest troszeczkę trudniej jest, więc... Kto? Czemu? Co się dzieje? No dupa. No ja, ja, ja wam nie pomogę, nie? Nie mam nic do żarcia. Tia. Bo mi się opłaca. Charakter. Tego mi się opłaca. Dobrze.
Łowiectwo. Załóż kamizelkę. Poluj. Poluj. Wszystko, poluj na wszystko. Coś, co się znajduje w okolicy. Mam to gdzieś, gdzie, w co będziesz polować? Zamorduj wszystko. No fajnie, ale gdzie jest Exotic Trader, który handluje, nie wiem, żywnością. Ojeju, ten mój pisarz z I B Z tu jest. Serio? Zobacz miejsce. Czemu ja się pytam? No mózg. Za nie żyje? No. No ja się pytam czemu? A. Gdzieś to mam. Ta resztka ludzi, które... Zrób żarcie. No czemu surowe? Czemu surowe? Zajmij się gotowaniem. Kto? Bonzo i ten drugi. Ja cię. To jest trudniejsze niż sobie wyobrażałem. Dopóki mi kukurydza nie urośnie, to będzie trudne, bardzo trudne. To mało żywności. Dobra, mało żywności rzeczywiście. Niewolnikami i bronią. Może to nie ani... Mogę przeczytać? Mogłem? Ale nie, bo to, bo nie. Smash. Zostaw to, chodź, zajmij. Kto się zajmie, jest dobry w kont- gadaniu. Prawda? Ty jesteś bardzo dobry. Jak tu masz to wzorowanie społeczne, nie? Gabę. Kiedy kukurydza urośnie? Ło ludzie, no. To jest trudne.
Zrób żarcie. Tu masz żarcie, tu masz żarcie, wszędzie masz żarcie. Że pójdziesz, wytniesz tam parę głów i przeżyjesz jakoś. Mogę sprzedać głów, nie mogę sprzedać. E, przepraszam za, za to, ale no musiałem powiedzieć. Nie mam kas, nie mam niczego, żeby handlować nawet. Mam dużo rzeczy, po prostu tyle mogę powiedzieć. No jeju. To się zajmie, nie wiem, budowaniem. Weź już dupę. Tam z naprawianie, tak, dobra. Naprawianie, dobra, nie, to buduj, nie buduj, po prostu naprawiaj. Ojeju. No ciekawe co po tym, skoro moja kolonia ginie. Nie wiem, jak ty to niesiesz. P D F. To będzie trudne. Dobra. Już dwadzieścia minut? Dobra, do dwudziestu pięciu dojdę i kończę. Nie będę dziękował wam za oglądanie. Ech, to już takie rozkładające się, to się nawet nie opłaca. Nie, że mało żywności. A co robię? Morduję całe kolonie dzików i innych zwierząt. Ojeju. Użyźniasz. Kto przy tym siedzi? Nikt przy tym nie siedzi. Nudzi się to po prostu ludziom. A było tak pięknie, nie? Następnym razem biorę w pięćdziesięciu, w stu dwudziestu procentach miejsce, gdzie jest ciepło cały, cały czas, bo nie chcę mieć problemu z pożywieniem. To jest właściwie najmniejszy pikuś.
A to zlikwiduj ogólnie, rozbierz. Nie wiem, nie chcę mieć. Nie chcę jeszcze tego. Nawet na to patrzeć. E, co? Łam, Exotic, Exotic Trader. Gabe. Chodź tu. Agent. Buduj działko. I tyłek. Nikt nie chce sprawiać żarcia, a co? Pożywienie się skończyło. Jest w ogóle schemat? Nie, to już nie jest schemat. Mam nadzieję, że wszystko już naprawisz i będzie dość dobrze, nie? Purmut. Czemu ja się pytam myśli? Yy, Sprayzon the into slavery woli. To Wow. Aha, że to, aha, rozumiem. Że ten był sprzedany, że najemnicy byli, wojowi, ale niewolnicy byli sprzedani. No dobra, rozumiem. Ale musiałem... Musiałem kupić go. On był ważniejszy niż oni dwoje tam wzięci naraz. Dobra. Mam nadzieję, że to za pięć dni wzrost. Będę prowadzić oblężenie. Wow. Błagam, nie. Błagam, żeby nie rozstawili działka. Co budować? Nie no, serio, moździerz? Już nie mam ludzi do... Dupek. Dobra, ale obroną przed tymi oto osobnikami zajmie się w przyszłym odcinku, więc dziękuję wam za oglądanie. Do widzenia, cześć i pa.